Cześć, cześć, witajcie. A dziś będę odczytywać karty, które wybieraliście sobie wczoraj z przekazów anielskich. Przypominam, do wyboru były 4 zestawy po 3 karty. Pierwszy to był piryt, drugi to był kryształ górski, trzeci to było tygrysie oko i czwarty to był amazonit. Ja będę sobie po kolei już czytać. Zacznę od zestawu numer 1. I to będzie tak. Czyli tak, to jest praca z czakrą serca. To jest praca z naszymi emocjami. W tym miesiącu lutym się pokazuje. To jest też karta, która mówi o tym, że byśmy nauczyli kochać się sami siebie. Wtedy będziemy mogli kochać kogoś innego i ktoś inny będzie kochał nas, czyli łatwiej będzie mu nas pokochać, jeśli my będziemy sami siebie akceptować. To jest też karta, która mówi, że tutaj mamy zachwiane to właśnie dawanie, może za dużo dajemy lub za mało tego uczucia. Nie potrafimy też siebie pokochać i docenić siebie za cokolwiek. Czyli tutaj taka w tym miesiącu praca właśnie z tym uczuciem będzie ważna, z tymi naszymi emocjami. I druga karta mówi postęp zamiast perfekcji, czyli nie porównuj się do innych, ani nie osądzaj siebie, zamiast tego skup się na tym, jak daleko zaszłeś i na wszystkim, czego się nauczyłeś. No i ta karta świetnie pasuje do tej, ponieważ ona mówi o tym, żebyśmy się nie porównywali, żebyśmy nie myśleli, że ktoś inny jest lepszy od nas, a my jesteśmy gorsi, bo tutaj właśnie wychodzi w tym momencie, że my nie potrafimy docenić siebie, nie potrafimy kochać siebie tak naprawdę. I właśnie tutaj te karty nam mówią, abyśmy z tymi emocjami popracowali w tym miesiącu, byśmy się doceniali za to, co potrafimy, ponieważ każdy potrafi robić coś innego. Nie wszyscy muszą być dobrzy w jednej dziedzinie, w jednym temacie. I nie myśl tak, że ach, bo ktoś tam robi lepiej, ja tego nie potrafię, więc jestem do niczego, prawda? Takie myśli są niepotrzebne, one tylko obniżają nasze wibracje, zatrzymują nas, a źle się przez to czujemy, nie potrafimy kochać siebie i wtedy nie jesteśmy otwarci na tą miłość także do innych. Nie potrafimy po prostu tutaj działać dobrze w tej dziedzinie, w dziedzinie czakry serca, w dziedzinie miłości. Czyli tutaj doceniamy się za to, co my potrafimy. Nie porównujcie się do innych, tylko zobaczcie, co wy sami możecie, co potraficie. Docencie się za to. Może co już zdziałaliście, co chcecie zdziałać. Może macie jakieś hobby, którym się zajmujecie, a które świetnie wam wychodzi i to wy właśnie jesteście w tym dobrzy. Ok, i tutaj trzecia karta mówi ciekawość. Rozpocznij projekt związany z kwestią, która budzi twoją ciekawość. Być może już jest jakaś sytuacja lub jakaś rzecz, która was ciekawi, a być może w tym lutym dopiero się zdarzy. I to będzie jakaś rzecz, jakaś sytuacja, może jakieś zadanie albo coś właśnie w formie tych waszych talentów. Coś was będzie ciągnęło, żeby zrobić, coś was będzie ciekawiło lub już jest, tak jak mówię, i to jest właśnie dobry czas, żeby tym się zająć. To pomoże wam rozwinąć tą pewność siebie, tą wiarę w swoje możliwości i tą akceptację do siebie. Czyli zaczniecie się akceptować, zaczniecie się doceniać i kochać siebie za to, co wy sami potraficie. Ok? Czyli tak było dla jedyneczki, ten piryt. Teraz czytam dla dwójki kryształ górski. I tutaj karty mi mówią, szczególnie w tej pierwszej, że zdarzyły się w waszym życiu jakieś sytuacje, za które się obwiniacie, jesteście na siebie źli, a czegoś się wstydzicie, czegoś żałujecie, coś zrobiliście źle lub czegoś w ogóle nie zrobiliście. I to są po prostu takie zagłębiania się w to, co było. I tutaj jest przekaz dla was, żeby to porzucić, że w takich momentach, w których czujecie te emocje, powiedzieć to do aniołów, do opiekunów, do Boga, do kogo tam chcecie, wysłać im całe te emocje, pozbyć się ich, wyrzucić. To już było, tego się nie da zmienić, jak wiecie, to się już z tym nic nie da zrobić. Jedynie możecie zmieniać to, co jest teraz, żeby w przyszłości działo się inaczej, tak? Czyli tutaj właśnie za bardzo się tym przejmujecie. Sumienie to jest właśnie najgorsza taka ludzka jakby natura, która nie pozwala nam ruszyć naprzód. Tutaj jest zbędne właśnie tracenie energii na to rozpamiętywanie.
Musisz sobie wybaczyć, musisz przejść dalej. A to, co było, to się nie odstanie, a to, co cię te sytuacje nauczyły, weź jako lekcję. Wyciąg z nich nauczki, aby nie popełniać ich na przyszłość. I nie obwiniaj się, bo to jest też taki ważny przekaz, który mi teraz przyszedł do głowy. Nie obwiniajcie się, ponieważ to, co się stało, było z góry zaplanowane. A wy byliście jak aktor, który po prostu gra według scenariusza. To wszystko, co się wydarzyło, miało się wydarzyć. Nie było i nie mogło być inaczej. Po prostu zrobiliście tak, jak miało być. Tak miało być. Tak miało się stać. Lub tak miało się nie stać, jeśli nic nie zrobiliście, ok? Bo to też jest ważne. Tak miało po prostu być, a wy tylko wypełniliście ten scenariusz i nie macie się tutaj za co obwiniać. Nie macie czego żałować, nie macie się czego wstydzić. Ten ciężar powinniście z siebie zrzucić, ponieważ to wszystko tak się miało stać i nie jesteście tutaj winni tej zaistniałej sytuacji, ok? To wszystko po prostu było z góry zaplanowane. To taka przyszła mi teraz wiadomość co do tej karty, żeby wam przekazać. I druga karta mówi, by pozwolić błyszczeć i lśnić tym, co już osiągnęliście. Czyli w tej karcie często mi się pokazuje odwaga, siła, determinacja, walka, a niepoddawanie się, docenienie siebie za to, co osiągnąłem, docenienie za to, że jestem odważny, docenienie siebie za to, że nadal błyszczę, że nadal się uśmiecham, że nadal idę do przodu mimo tego, co tutaj się działo. Jestem silny i to powinno być moją mocą. A to powinno być moją siłą, która będzie mnie prowadzić przez przyszłe zdarzenia. Ok? Czyli szukajcie tych pozytywnych rzeczy. Tego, co macie, tą siłę, którą macie w sobie. To, jak sobie poradziliście w tych sytuacjach. Nie rozpamiętywajcie, co tu było i co się działo, dlaczego tak, dlaczego nie tak. Tylko to pozytywne, co możecie z tej sytuacji wyciągnąć, co wam to przyniosło, co wam to dało i jaką wam to siłę dało. Mam nadzieję, że wiecie, co chcę wam przekazać. I trzecia karta mówi o ćwiczeniach. Biegaj, spaceruj, pływaj lub też ćwicz swoje ciało w inny sposób. Dzięki temu będziesz szczęśliwy i pełen energii.
No właśnie. No i tutaj świetnie się ta karta po raz kolejny zgadza z tamtymi, ponieważ ona mówi o ćwiczeniach. Jeśli zajmiesz się czymś tutaj teraz, na przykład spacerami, wyjdziesz na ten spacer, pobiegasz, wyjdziesz na rower, zajmiesz się czymś. To jest też karta medytacji, jogi, różnych ćwiczeń, takich rozwojowych. Jeśli zajmiesz czymś ten swój umysł i będziesz tworzył tak jakby nowe działania, to nie będziesz myślał o tym, co się tutaj działo, a będziesz myślał o tej swojej sile. Czyli tutaj się czegoś nauczysz, tutaj coś zorganizujesz, tutaj wyjdziesz na ten spacer, coś zobaczysz, tak? Coś się będzie tutaj działo. Czyli te działania, te ćwiczenia będą dla ciebie dobre, będą dla ciebie pomocne, będą podwyższać twoją wibrację, twoje energię. I już tutaj te stare będą odchodzić, będą słabnieć, a ty będziesz o wiele silniejszy i będziesz miał siłę do działania. Ok? Czyli to było dla tej dwójki kryształu górskiego. Teraz sobie będę czytać dla tygrysiego oka. Ok. I tutaj jest karta, która mówi o uziemieniu. W ostatnim czasie albo dużo myślisz o przeszłości, albo o przyszłości. Jest jakiś pęd w twoim życiu, jakiś pośpiech, w ogóle twoje myśli odbiegają gdzieś indziej. Jesteś tutaj tak, ale jakby cię nie było, ok? Czyli to jest, przeważnie mi się w tej karcie pośpiech pokazuje. Takie życie w pędzie, takie nie zauważam tego, co jest obok, tak? Różne sprawy przemykają mi między palcami. I tutaj karta właśnie prosi o zatrzymanie się, o takie uziemienie się. Uziemienie to dokładnie chodzi o to, byś zauważył to, co jest tu i teraz. No, taki przykład Wam podam. Jeśli szybko biegniesz, to chodnikiem to nie zauważysz na przykład monety na chodniku, wiewiórki na drzewie, czy nawet ślimaka, jak przechodzi tam gdzieś obok, prawda? I ta karta właśnie prosi, by się zatrzymać, by spróbować swoje życie doprowadzić do takiego porządku. Nieraz ta sytuacja jest trudna, nieraz to bywa uciążliwe, ale zaraz Wam powiem dalej, ale spróbujcie to zrobić, bo jest to do zrobienia. Spróbujcie wprowadzić trochę ładu do Waszego życia i tego życia tu i teraz.
Dlaczego? Ponieważ macie wsparcie. I tu jest otwarta brama do zwiększonego wsparcia. Teraz możecie to zrobić. W ten miesiąc będzie do tego najlepszy, aby uporządkować to życie, aby wprowadzić do niego ten ład, porządek i spowolnić cały ten bieg. Gdzie się śpieszycie? Nie śpieszcie się. Nie wybiegajcie myślami w przyszłość, co będzie, gdyby. Albo bo było to czy tamto. To już było, zostawmy to. To jeszcze się nie zdarzyło, nie musimy o tym tak myśleć. Zajmijmy się tym, co jest tu i teraz, bo jeśli zajmiemy się tym, co jest tu i teraz i poukładamy to tu i teraz, to to, co ma być, będzie o wiele lepsze i będzie o wiele stabilniejsze. Bo tutaj Wam też brakuje bezpieczeństwa, brakuje Wam stabilności. Nie czujecie się w którychś momentach bezpieczni. Nie macie takiego stabilnego gruntu, nie macie się o co oprzeć. Albo nie macie o kogo się oprzeć. Ok? Bo czasem za szybko biegniecie, po prostu nie zauważacie. Nawet staruszki, która gdzieś tam przechodzi, taki przykład tylko. Przechodzi, chce przejść przez przejście, a wy po prostu biegniecie. Nie zatrzymujecie się, by pomóc. To takie po prostu są metafory, ale mam nadzieję, że będziecie rozumieć, o co mi chodzi. I tutaj właśnie ta druga karta, tak jak mówię, dopowiada właśnie, że ten jest czas, ten luty jest dobrym czasem na to. Będziecie mieć na to siłę, macie wsparcie tutaj od sił wyższych, możecie to zrobić, możecie to sobie poukładać. I trzecia karta, która mówi śmiech, potrzeba ci śmiechu. Ta karta mówi o cieszeniu się drobnymi rzeczami właśnie. O spowolnieniu, o zauważaniu drobnych rzeczy. Tak jak tam kiedyś w którymś artykule Wam pisałam na grupie, cieszmy się z małych rzeczy, bo wzór na szczęście w nich zapisany jest. Pamiętacie? No właśnie. I tutaj właśnie ta karta o tym mówi. Czyli jeśli będziecie wolno iść tym chodnikiem, to podniesiecie tą monetę, zauważycie ją, uśmiechniecie się, to Wam doda siły, energii. A tego ślimaka. <laughs> I ja Wam powiem taki śmieszny przykład. Ja nieraz jak idę chodnikiem, to nawet tego ślimaka podniosę i włożę do trawy i to sprawia mi radość. I to ja czuję po prostu takie ugruntowanie tutaj, bo jestem tu i teraz. Jestem tutaj obecna. I zauważam te drobne rzeczy, które się wokół mnie dzieją. Dzięki temu mogę później pozytywnie kształtować swoją przyszłość. Także uśmiechajcie się. Czy cieszcie się takimi drobnymi rzeczami, które się Wam przytrafiają. Zauważajcie te drobne rzeczy. Docencie nawet to, że świeci słońce, czy to, że pada deszcz i podleje przyrodę, tak, czy nawet, że macie ciepłą wodę, żeby się wykąpać. To już jest powód do radości, bo nie wszyscy ją mają, ok?
To, że możecie wypić sobie kawę z rana, czy cokolwiek innego, jakiekolwiek inne sytuacje, ok? Śmiech i jeszcze raz, śmiech pomoże Wam w działaniu właśnie tej harmonii takiej, ok? Dobra, i to było dla trójki. Teraz będzie do czwórki. Dobra. Czwórka Amazonit. I tutaj karty mówią o celu życiowym. I tutaj widzę coś takiego, że zbytnio się śpieszycie. A zbytnio chcecie za szybko coś osiągnąć, za szybko znaleźć ten swój cel życia, dotrzeć do jakiegoś celu, zbyt szybko wszystko robicie i nie możecie tego celu tutaj znaleźć. Macie trudność, żeby ten cel życiowy znaleźć. Czy tą swoją ukochaną pracę, czy wymarzoną pracę, czy jakieś wyższe stanowisko, czy po prostu osiągnięcie jakiegoś celu, który sobie zamierzyliście. I tutaj szukacie też za daleko. Tak mi karta też tam mówi, że szukacie za daleko, a ten cel jest dużo bliżej, kochani. Nie szukajcie tak daleko. Nie szukajcie czegoś wykwintnego. Zaraz wam powiem dlaczego. Druga karta mówi nie tak szybko. Twoje zdrowie, szczęście i obfitość wymagają delikatnego podejścia do życia i pracy. No właśnie. I ta karta tutaj mówi, że zbytnio się śpieszysz i nie dbasz o siebie. Nie dbasz o swoje zdrowie, ani o swoje zdrowie fizyczne, ani o swoje zdrowie psychiczne i duchowe. Czyli jeśli nie zadbasz o siebie, nie będziesz szczęśliwy, zdrowy i szczęśliwy, to nie będziesz mógł osiągnąć tego celu tutaj, do którego tak usilnie dążysz, usilnie szukasz. Ok? Bo cel życia można znaleźć wtedy, a kiedy będziesz zdrowy, szczęśliwy, kiedy będziesz wiedział, co cię uszczęśliwia. Ok? Bo głównie celem życiowym powinny być rzeczy, które cię uszczęśliwiają. Robię to, co mnie uszczęśliwia, z tym jestem zadowolony, z tym czuję się spełniony i to jest moim powołaniem, to jest celem mojego życia. Nawet jeśli to chodzi o kwestię pracy. Szukaj takiej pracy, która cię uszczęśliwia. Ok? I zadbaj o siebie, bo to jest podstawą do znalezienia tego celu. Nie śpiesz się. Tak jak mówi, nie tak szybko. Pomału. I karta trzecia mówi już wkrótce. To, co prosisz, spełni się już niedługo w najlepszy możliwy dla ciebie sposób. No owszem, że się spełni. Bo jeśli zadbasz o siebie i o swoje zdrowie, to ten cel będzie się mógł spełnić. Zdarzy się jakaś sytuacja.
w tym lutym, a ja tak bardziej czuję, że pod koniec tego miesiąca, że zdarzy się jakaś taka sytuacja właśnie, która będzie tym, czego szukacie, lub będzie początkiem tej drogi, którą szukacie, początkiem tego celu, który chcecie osiągnąć. O tak może Wam powiem. Ok? Także najpierw podstawą jest zadbanie o swoje zdrowie, o swoje takie duchowe zdrowie, czyli to, co mnie raduje, z czym ja się czuję dobrze, z czym ja jestem szczęśliwy. Wtedy ten cel osiągniecie. I tu jest wiadomość dla Was, że już pod koniec tego lutego to zacznie się dziać, to zacznie się spełniać. Będziecie mieć to, czego szukacie, czego szukaliście, lub ten wasz właśnie cel życiowy zacznie się objawiać tutaj. No tylko one właśnie mówią, żeby zadbać o siebie. Dobra. To były właśnie przekaziki dla Was na ten cały miesiąc luty od tych aniołków. Mam nadzieję, że taka forma przekazu się Wam też podobała. Jeśli tak, to dajcie łapki w górę. A ja Wam jeszcze powiem, że to jest, kochani, czytanie ogólne. Tylko dla 4 grupek. To nie jest tak, że ta wróżba musi się sprawdzić wszystkim i rezonować ze wszystkimi, no bo dziwne by było, żeby wszyscy mieli takie same sytuacje, te 4 przynajmniej, tak? Także jeśli byście chcieli takie wróżby indywidualne na ten miesiąc czy na kolejny, to Was zapraszam do mnie. Ustalimy sobie terminy i będziemy się umawiać na takie indywidualne czytania, czy to z takich kart, czy to z tarota, czy z wyroczni, i będziemy sobie patrzeć, jak to będzie się u Was działo. A taki teraz ogólny właśnie, ogólne czytanie. Mam nadzieję, że się Wam spodobało. To co? Dzięki Wam za oglądanie i do usłyszenia. Cześć, cześć!